Hejka widzowie, wiem, że bardzo długo nie nagrywałam, ale nie miałam czasu. Musiałam się dużo, bardzo dużo uczyć, więc no niestety czasu nie miałam, ale dzisiaj mam nadzieję, że filmik ten wleci, ponieważ no bardzo się staram, żeby nagrywać dla was filmy. Bardzo dużo subskrypcji mi spadło i nie mam zamiaru was prosić o subskrypcję, tylko no tak informuję. I też was chcę poinformować, że dołączyły nowe osóbki do naszej jakby takiej ala gromady, więc dzisiaj wam je przedstawię, a też was chcę poinformować, że nie będę kontynuować tamtej historyjki nocowanka u kogoś tam. Nie pamiętam już kogo. No więc no. Nie wiem, czy robiłam już house tour naszego domku, więc no. A w ogóle trochę tam pozmieniałam. Tak, pewnie się zdziwiliście, dlaczego tutaj nie ma nic. W ogóle znacie tą aktualizację, o tą. W ogóle ona mnie mega wkurza, bo ja wolałam tamtą, gdzie jest tutaj napis ładowanie, tutaj jakieś paseczki, a nie jakieś ludziki mnie prześladujące. Będą mi się śnić po nocach. O! O, no właśnie. Tutaj są te nowe osóbki. Tutaj są telefony. No więc tak. Tutaj jest najlepsza przyjaciółka. I oczywiście nie chcę tym filmem nikogo urazić, absolutnie. Tylko chcę wam przedstawić nowych osóbki. Oczywiście pewnie będą się zmieniać z czasem. Więc no. Ogólnie one mają jakieś tutaj bagietki, one muszą to zjeść. Okej. Przedstawię wam wszystkim teraz. To jest chłopak Marceliny, Kacper. To jest Lila, czyli przyjaciółka Marceliny. To jest Marcelina oczywiście. A tutaj jest Klaudia, czyli najlepsza przyjaciółka Marceliny. To jest Gabriel i Kuba. Oni są najlepszymi przyjaciółmi. A więc tak, jeszcze wam zrobię house tour szybki. Tutaj jest pokój Marceliny. Tutaj jakby Piotrek i Kuba... Piotrek i... Jak on miał? <laughs> Piotrek i Marcelina mieli ten sam pokój, ale oczywiście stwierdziłam, że Marcelina musi mieć oddzielny pokój, więc no taki ma pokój Marcelina. Tutaj oczywiście łazienka. O, właśnie łazienka się zmieniła. W sypialni rodziców też się nic nie zmieniło i tutaj Piotrek śpi. A na górze nic nie ma, bo no, <laughs> no tak. Okej, więc zaczynajmy historyjkę. To będzie jakby taka historyjka, nocowanka, coś takiego.
Kurde, ale mi się nudzi. Nie wiem, co porobić. Dobra, idę do mamiszonki. Mamisz? Czemu wy śpicie? Mama! Jezus! Co? Mama, nudzi mi się. To nie wiem, zaproś przyjaciół czy coś. Boże, zawracasz mi dupę. Jezus, dobra. A to mogę zaprosić? No oczywiście. Jest dzisiaj nie. Jest dzisiaj piątek, więc możesz nawet na nocowankę. Mam to w sumie gdzieś. O, Sigma boy. Dobra, dzwonię do Klaudii. Kuźwa. <laughs> Klaudia. Przepraszam, że za... No, kuźwa, ale przepraszam. No już więcej tak nie będę. Dzwonię do Klaudii. Klaudia. Hello. Hello, Klaudiszonka. No co? Możesz do mnie przyjść na nocowankę? Ok, ale kiedy? Nie wiem, może tak o 17? Ok, a kto będzie? No ogólnie cała ekipa. Ok, przyjdę. Eloszka kokoszka. Dobra, dzwonię do całej ekipy. Gdy Marcelina już do wszystkich zadzwoniła. Dobra, do wszystkich zadzwoniła, wszyscy przychodzą. Mamisz! Mamisz! Co? Wszyscy przychodzą. Dobra. Gdzie śpią? No w moim pokoju oczywiście. Okej, ja idę ich obudzić, bo oni śpią, a jest kurde, nie wiem, 10. No właśnie. Dobra, mam dużo czasu, 7 godzin, Sigma. Jeszcze sobie, nie wiem, pooglądam coś. A gdzie jest moja płyta? Gdzie jest moja super duper płyta? O, wyczarowała się nagle. I oglądam mój super duper film. O Boże, wstawać! Jezu, co? Wstawać, jest kurde 10. Ojeju. Kurde. O, jestem ubrany. Jezus Maria. Dobra, ubieraj się, Kaja. Miał. Co to za miałknięcie? Nie wiem, pa. Budź się! Ja pierdzielę, co? Wstawaj, czemu ty nie byłeś w piżamie w ogóle? Nie wiem. Idę spać. Gdzie? Nie wiem. Jezu. Dobra, chodźcie, bachory. Aha! Dobra, tam. Elo! Co? Nic. Bum. Elo. Jezu.
Boże. Elo. Boże, no co wy chcecie? Oglądam mój super duper film. Uf, to pooglądamy z tobą. No chyba was coś boli, wybombiać. <laughs> Mama. Dobra. Ale i tak musicie iść, bo mam nocowankę. Uuu, weź przestań. Dobra, idziemy stąd. Chodźcie, nie wiem. O, chodźmy na dół. Jej! Jezus, wszystkim mi muszą przeszkadzać. Dobra, przebieram się w jakąś super duper wygodne coś. W co by się tu ubrać? Boże, nie mam ubrań. Wcale. Kurtka to może nie. O! To jest piękne, super. No, Sigma Boy. A teraz nie wiem, co mogę porobić. Nie wiem, pouczę się czy coś. <gasps> Właśnie, gdzie są te rzeczy na nocowankę? O Boże. Dobra, przytargałam to wszystko tutaj. Jezu, czy to się w ogóle tu zmieści? Dobra, zmieści się jakoś, to się pomieści tu. Boże. Nie wiem, ktoś będzie tu spał na korytarzu, trudno. Albo tu. O, super. O, zaraz powinni być. Idę na dół. Bum, bum. Dobra, jestem. Boże, jak tu ciemno. Gdzie są wszystkie światła? Tu. Boże, jak tu ciemno, nic nie widzę. Jezus. Gdzie jest Piotrek? Gdzie są te brzdące? Gdzie wy jesteście? Dobra, nieważne, i tak mi nie są potrzebni do życia. Idę stąd. Boże. Jesus Christ. A, no i gdzie są oni? Ding dong, ding dong, ding dong, ding dong. Jej, przyleźli w końcu. Już są spóźnieni godzinę. Eloszka, kokoszka. Oh, hello. Hello, hello. Hejka. Kurde, co ty robisz? Wywaliłaś mi Lila tu. Boże. Dobra. Wiecie co? Co? Nic, chodźcie. O Boże. Jezus Maria. Ach. Elo ludziska. Dzień dobry. Jezu, co? O, już jesteście. Elo. Hej. Dobra, nieważne. No, więc tak, my wyjeżdżamy. Gdzie? Nie wiem, jedziemy. Czemu wy jesteście w ogóle w piżamach? Nie wiem, idziemy. Po prostu. Pa. Aha, czyli mamy wolną chatę, tak? No. Jej, Sigma Boy, słyszeliście to? O Boże, ale super. Dobra, to my jedziemy.
No i super, mamy wolną chatę. Sigma, chodźcie. Co ty nas prowadzisz po moim domu? Już byłam tu tyle razy, że mogę. Okej. A więc tak, i tu jest pokój Julki. Znaczy się, Boże, jakiej Julki, Marceliny. Czemu ci się jakaś Julka myli? A nic. Ogólnie Julka mi się pomyliła, bo ten, moja przyjaciółka ma na imię Julka i tak mi się pomyliło, więc no. No, aktualnie Marcelina miała mieć na imię Julka, ale w końcu stwierdziła, że Marcelina to ładniejsze imię i mi się bardziej podoba, więc dlatego ma tak, no. Okej, czyli my gdzie śpimy? Nie wiem, weźcie sobie, zajmijcie jakieś miejsce, mam to gdzieś, tak szczerze. Ja śpię tu. Dobra, to ja śpię tu. To ja śpię tu. Ale tu. Dobra, ale chyba nie idziemy jeszcze spać. No nie, oczywiście. A Klaudia śpi ze mną w łóżeczku. Jej. Sigma. Dobra, ale co robimy? Straszne historie. No chyba cię coś. Nie, ja się boję. Dobra, weź się tylko nie zesraj. Aha. Super. Naprawdę. Ale pocisk. Dobra, nieważne. Ja się przebieram w piżamkę. W piżamę. Piżamę, no nie wiem, jak tam się mówi. Dobra, Klaudia, masz piżamę? Nie. Aha, no dobra, to weźmiesz ode mnie. Chodź, my idziemy się przebrać. Bój, Sigma. Dobra, ja ubieram to, to, ty ubierasz to. Okej. Jezu, ja wyglądam jak jakaś pick me. Dobra, nieważne, chodź. Hello, już przebrane. A wy nie macie piżamy? No właśnie nie. O, trudno, nie pożyczę wam, bo ja nie mam tak męskich ubrań. Dobra, nieważne. Chodź, idę do łóżka mojego, super duper. Dobra, co robimy? No mówię, że straszne historie. Och, okej. Dobra, ale nie siedzimy w tych śpiworach, nie? Nie, na razie nie. Dobra, weź mój telefon, mi podaj, człowieku. Dobra, a więc tak, jak to opowiada? Ja. Ok. A więc pewnego dnia była sobie dziewczynka, która wyszła na dwór spotkać się ze swoją koleżanką. I ta koleżanka zachowywała się bardzo dziwnie, bo zjadła... Nie, nic nie zjadła, ale ten zachowywała się bardzo dziwnie. O Boże, co się z nim działo? Bo opętał ją diabeł.
Nie, ja nie chcę już. I ona zaczęła krzyczeć na cały las. Bo ta dziewczynka mieszkała w lesie. I potem umarła. O Boże. No więc tak, to moja historia. <laughs> Nie chcę już. Dobra, weź się ogar. <laughs> Co tak mówi. Dobra, ja idę spać. Dobra, to my też. Klaudia, idziemy spać. Spać idziemy. Dobra. Tutaj możecie odłożyć telefony. Dobra. Każdy pamięta, gdzie spał? Tak, ja śpię tu. Ja to śpię, Bambiku. Dobra, ja śpię tu, ja śpię tu, a ja tu. Dobra. Pś, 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 pś. I to na razie koniec tej historyjki. Może za niedługo będzie part 2. Bye! Yo!